Pana Grzegorza Kija. W tym momencie prezes klubu, pan Zbigniew Gil, przekazuje symboliczną pamiątkę 39-letniemu zawodnikowi UMKS-u, który kończy karierę. Za 20 lat w kieleckiej koszykówki został pan jednogłośnie okrzyknięty ikoną tego sportu w Kielcach. Trener Rafał Gil wspólnie z kapitanem przekazuje symboliczną koszulkę. I panie Grześku Pucha, która, miejmy nadzieję, zasiądzie tutaj i będzie pan dalej współpracował z naszą piłką. Numer 4, Paweł Lacik. Numer 5, Hubert Pakuł. Numer 6, Artur Kijanowski. Numer 7, Piotr Kosiakowski. I Kuba Lewandowski. 14, Marcin.
Nie, ja myślę, że cały mecz wyraźna przewaga zespołu z Kutna. No, grali jak profesorowie, wykorzystywali przewagi na swoich pozycjach, grali to, co chcieli. No, my graliśmy przypadkowe akcje, ale zmuszeni byliśmy przez agresywną obronę rywali do tego. No, jesteśmy na razie na innym poziomie. Taki mecz musiał przyjść i takie mecze na pewno jeszcze będą, tak? Jest kilka drużyn, które są potentatami, a w zasadzie z każdym, jeśli będziemy mieli jakikolwiek przestój albo nie zagramy na 100%, to mogą zdarzyć się takie sytuacje i większe przegrane. Natomiast no, z nimi dzisiaj za bardzo nie mieliśmy argumentów, żeby nawiązać wyrównaną walkę i bardzo w zasadzie po tej porażce się nie przejmujemy, tylko skupiamy się już na meczu z Poznaniem. To są dwie zupełnie inne drużyny i myślę, że na pewno lepiej wypadniemy w Poznaniu. No dzisiaj i tak nie zagraliśmy na 100% swojej możliwości, ale nawet gdybyśmy zagrali na 100%, to nie gwarantowałoby to sukcesu w postaci zwycięstwa.